Witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Infra. No i zobaczcie, tutaj mamy właśnie takie cztery czerwone znaczki. A gdzie jeszcze mieliśmy cztery czerwone światełka, ewentualnie cztery pokrętła? No właśnie, tutaj. I też jak montowałem poprzedni odcinek, to właśnie zauważyłem te czerwone światła też tam. One się wszystkie tutaj świecą. Więc gdyby teraz włączyć na przykład te pompy z powrotem, to może to się zmieni. No spróbujmy. Jedna, druga. Dalej, tutaj pompa numer trzy do włączenia oraz pompa numer cztery, tak? No i zobaczmy, czy coś to teraz zmieni. Podejdźmy tutaj. To jest dalej czerwone. Ale też się tak zastanawiałem, czy na przykład po włączeniu tej pompy ten poziom wody się jakoś tam lekko nie obniży. No to by było logiczne. Wypompowujemy tę wodę i może wtedy dałoby się tam zejść jakoś jeszcze głębiej. No sprawdźmy. Czy to się jakoś zmieniło? <laughs> Wątpię. To chyba nie działa w ten sposób. Tutaj spróbujmy jeszcze kawałek zejść. No i co? Mamy tę furtkę. Dalej to już lepiej nie przechodzić. Tak, tutaj już widać po prostu tę wodę, jak ona na tych schodkach się rusza. Yy, dobra, także nie o to chodziło, ale ja bym to jednak zostawił włączone i przeszedłbym się jeszcze do tego panelu kontrolnego sprawdzić, czy to się zaświeciło na zielono. Yy, I w ogóle tam też się chyba jakieś ścieki wlewają. Tak, to musiało być to pokrętło, które my tam przekręciliśmy ostatnio. Zobaczmy, jak to teraz tutaj wygląda. Tak, dokładnie, to się teraz świeci na zielono, a to jest to pokrętło, które tam wpuszcza te ścieki. Zostawmy to może na razie w ten sposób, ponieważ jeszcze chciałbym wam pokazać coś, co zauważyłem przed odcinkiem, czyli tutaj nam się to otwarło. Nie wiem w jaki sposób, możliwe, że jak coś tam przestawialiśmy, to udało nam się tę bramę odblokować, no nie mam pojęcia. Także co, możemy wejść tutaj. No i co teraz możemy tu zrobić? To znaczy, ja bym zrobił coś takiego, po prostu podjedźmy jeszcze dalej tym wózeczkiem. Czy on jest włączony? Chyba tak. I teraz możemy pojechać do przodu i to jest niby automatyczne. Jak to mi się zamknie naraz z dwóch stron, to będzie niefajnie, ale chyba po prostu o to chodziło. Tutaj mieliśmy przejechać. Dobra, i to się teraz otwiera. No i chyba jedziemy dalej, czyli tamto z tym panelem kontrolnym i z tymi zielonymi i czerwonymi wskaźnikami to raczej była taka dodatkowa rzecz, którą można było zrobić, ale nie trzeba. No i tak już tam nie wrócimy. Okej, włączmy to jeszcze raz. No i jedziemy tutaj do przodu. Okej, tak naprawdę nie muszę tego trzymać. Możemy patrzeć się przed siebie. Czy czasami w coś nie wjeżdżamy. Tu jest kolejna taka brama, ona na szczęście jest zielona, jest otwarta. Wysiadamy stąd, tu są jakieś drzwi, wiecie co, ja bym szybko wysiadł, nie, tego nie możemy otworzyć. No i teraz muszę gonić ten wózeczek. Czy on ma jakieś zabezpieczenie? Chyba, chyba tak, jak się po prostu na nim nie jest, to wtedy on się zatrzymuje.
Yy, tu jest jakaś kałuża. Ja się...
I'm starting to think this was a bad idea.
Ja się może będę trzymał tego.
I should have just taken a cab or a paid vacation.
Tak, tak, tak. Wolałbym tutaj nie wchodzić. Jeszcze się okaże, że ta woda jest pod prądem. Yy, dobra, jedziemy tutaj. Tu raczej nic nie przestawimy. Yy, takich drzwi się nie otwiera, tak. Tu ja bym od razu szybciutko zrobił jakieś zdjęcie. Yy, przy okazji możemy sobie wymienić też baterię.
I still have nine packs of batteries left.
Tutaj kolejne zdjęcie, proszę bardzo. Dwa razy mi zaliczą tak naprawdę to samo. Yy, dalej, dalej. Wiecie co, ja bym może kucnął, żeby to czasami mnie nie poparzyło.
I'm pretty sure it's not meant to be like that.
Dalej, kolejne zdjęcie w tym miejscu. Yy, tam się świeci na czerwono. Okej, okej, tu coś chcieliście? No nie wiem. Tak jakby można było tam czemuś zrobić zdjęcie. Możliwe, że temu, że to jest po prostu zalane. Yy, no i tam w oddali to ja widzę jeszcze chyba jakiś zasypany korytarz. Yy, zaraz zobaczymy, czy będzie można mu zrobić zdjęcie. Można. Yy, no i ja stąd wysiadam, ponieważ to wjeżdża tam w ścianę. Okej, także teraz musimy pozwiedzać tutaj. W tym miejscu, czy ja tu widziałem jakieś baterie?
Five packs of batteries left.
Dokładnie. Baterie do latarki, bardzo fajnie. No i tak naprawdę nic więcej tutaj nie ma. Przez takie drzwi to ja wątpię, żeby się dało jakoś przejść. Nie, to są takie stare, zepsute drzwi. Także co? Chyba musimy iść po prostu tam. Teraz pieszo, ewentualnie czy dałoby się jakoś to przestawić? Dałoby się, okej. To spróbujmy teraz tak, na przykład wycofać. Przejedziemy przez tę zwrotnicę, jak ona jest w ten sposób przestawiona. Chyba nie. To musimy przestawić jeszcze raz, tak, żeby można było jechać prosto. Cofamy sobie tym wózeczkiem, cofamy, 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 cofamy. Okej, już wystarczy. Teraz idziemy do tej zwrotnicy, ją przestawiamy, no i nie będziemy musieli iść pieszo. Dobra, także to teraz uruchamiamy, tak, no i fajnie, skręcamy sobie w prawo. Yy, tutaj to ja może kucnę, <laughs> żebym czasami o to nie zahaczył. I włączmy może sobie też ten aparat, tak w razie czego, gdyby tutaj coś było do sfotografowania, żebym tego czasami nie ominął. Dobra, tutaj mamy coś po lewej, tak, tam raczej nie wejdziemy, także nawet nie wysiadam. Jedziemy prosto. Tutaj, tutaj nic takiego, wjeżdżamy do kolejnych takich pomieszczeń. Wiecie co, ja bym to sobie zatrzymał. Tam możemy na pewno zrobić zdjęcie i przeszukajmy na przykład teraz to. Co my tu mamy? Jest jakaś szafa, możemy ją otworzyć, no i są baterie do aparatu.
That is ten packs of camera batteries.
One mi akurat aż tak bardzo nie są potrzebne. Pęknięcie w ścianie, kolejne. Bardzo dobrze, że to zauważyliśmy. Wyjdźmy jeszcze stąd. Tutaj, tutaj nie, tu nic nie przestawimy. No dobra, wyjdźmy stąd, no i co? Chyba tak naprawdę trzeba by jechać dalej. Tak, nic tu więcej dla nas nie ma, tylko jedźmy może do przodu. No i co teraz? Kolejne jakieś tutaj wejście, także ja bym to zatrzymał. Podejdziemy sobie tutaj. Są drzwi, są jakieś takie rzeczy, zdjęć żadnych tu nie chcecie. Okej, okej, a dalej coś tam jeszcze będzie? No, tam chyba będzie trzeba podjechać tym wózkiem. Okej, więc ja już go może tam przestawię. Włączmy to sobie, ale nie w tę stronę, jedziemy jednak do przodu. No i właśnie, czy tu będzie jakaś zwrotnica? Nie. Można ewentualnie jechać stamtąd, a to albo się otworzy samo, albo po prostu to jest koniec trasy.
Yy, ewentualnie tu by się dało jakoś może wycofać. No niby mamy taką zwrotnicę, tak, ale ja się obawiam, że my tutaj nie skręcimy. No właśnie, te koła są ustawione jeszcze tak, żeby jechać tu prosto. No ale niech będzie, spróbuję. No właśnie, no i wycofujemy. Także podjedźmy sobie do przodu, zostawmy go na razie tutaj. Teraz, teraz, co jeszcze? Tu jest przejście, oczywiście zamknięte. Może znajdziemy jakieś klucze, na przykład w tym pomieszczeniu. Czy będą gdzieś tutaj wisiały? Yy, są kolejne baterie, ich nie weźmiemy. Jest jakiś notes, okej, tam były jakieś kody, tak? Możliwe, że to będzie gdzieś potrzebne. Dalej, mamy tu jeszcze jakiś przycisk i mi się wydaje, że on nam otworzy tę bramę, a może nie? Yy, przytrzymajmy to jakoś dłużej. Chyba to niestety nie działa. Dobra, także to na razie musimy zostawić. Tutaj też nic nie ma. Czyli co, idziemy pieszą i spróbowałbym na przykład podejść gdzieś tutaj. Też tu mamy jakieś takie pomieszczenie, też mamy taką zamkniętą bramę, czyli najprawdopodobniej coś tu będziemy mogli ustawić, tylko wcześniej może ja bym wziął sobie te klucze. Czy to w ogóle działa? To znaczy, to jest wszystko zablokowane i tutaj możemy wpisać jakiś kod. Yy, dobra, na razie, aha, jak to wymazać? Zostawmy to w ten sposób. I pytanie, który teraz ja kod tutaj muszę wpisać? Zrobiłem sobie tego zdjęcie, tak naprawdę sobie zrobiłem, żeby mieć te kody. Yy, I to jest Central Metro Station, ok. Czyli tutaj ten kod to będzie osiem, cztery, pięć, trzy. Tak? Okej. No i co? Teraz możemy to podnieść, możemy to podnieść, to oraz to. No i dobrze, wszystko sobie po prostu podnieśliśmy. No a to zdjęcie z tymi kodami możliwe, że jeszcze mi się przyda, ponieważ tam było ich troszkę więcej, więc może się okazać, że jeszcze kiedyś gdzieś się będziemy musieli wykorzystać. Yy, tu jest winda, ale ona nie działa, jest niby jakiś przycisk, no ale nie, to jest po prostu zepsute. Dobrze, więc teraz co? Musimy podejść tutaj i jakoś wycofać ten wózek. Czy ja teraz to podniosę? No teraz to się świeci, tak. Przedtem nic tu takiego nie było, czyli co? Podjedziemy sobie do przodu i wycofamy. Tam nawet widzimy blokadę. Jest taki wózeczek, więc nie pojedziemy nigdzie dalej. Ała, to bolało. Okej, także zanim tam przejedziemy, musimy jakoś wyłączyć ten wyciek. Zobaczmy, ta rura idzie tędy, tak, żółta rura, no i tak naprawdę dużo tutaj więcej nie ma. Yy, dałoby się jakoś wejść teraz tutaj? Tak, dałoby się, po to były te klucze. Bardzo dobrze, więc ja teraz robię coś takiego. Puszczam tę kolejkę, ale nie do tyłu, wracaj, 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 wracaj. Jedź tam do przodu, dobrze. Yy, jeśli chodzi o tę zwrotnicę, to ją musimy przestawić, żeby ona była w ten sposób. Tak, żebyśmy sobie pojechali tam. Więc teraz ja bym wszedł jeszcze tutaj i zobaczył, czy czegoś tutaj czasami nie mamy. O, tu można zrobić jakieś zdjęcie. Okej, niech będzie. Pewnie chodzi o ten rozwalony wózeczek. Tak, najprawdopodobniej. Yy, tu jest pokrętło i dzięki temu zakręcimy sobie chyba ten wyciek. Zgadza się? Yy, tak, zgadza się. Coś tam jeszcze cieknie, no ale tyle to już może być. Dalej, co my tu jeszcze mamy? Mamy kolejną zwrotnicę, więc teoretycznie to byśmy mogli pojechać na przykład jakoś tędy, ominąć ten wózek.
Yy, tu jest jakaś pęknięta ściana? Tak, tego jeszcze nie robiliśmy, to nie było to, co przedtem nam się udało. No i co dalej? Tutaj musimy uważać, jest jakaś trucizna. Yy, nie wiem, czy to jest dobry pomysł tam iść. Czy ja od razu zginę, jak tego dotknę? Nie no, nawet, nawet jakoś da się iść. Aha, te grzybki to jest po prostu ta trucizna. Dobrze, także ja bym tutaj spróbował podejść i zobaczymy w ogóle, o co chodzi. Czy ja mam iść tu, czy na przykład tamtym drugim wyjściem, które sobie przedtem otwarliśmy. Hmm, hmm, hmm. Czy tu się uda wejść? Nie no, nie ma szans. Nie, to mnie zatruje. Tam nie podejdziemy i to chyba nawet na kolejce tego nie zrobimy. Tak, to jest właśnie tak ustawione, żeby wjechać tutaj na kolejce, wjeżdża się szybko i się ginie. Nie, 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 ja się na to nie nabiorę. Nie ma szans, nie jedziemy. Mogę jeszcze spróbować podejść tutaj. Nie, zostawiamy to, wracamy. To nie jest miejsce, gdzie mamy iść. Chociaż wiecie co, jeszcze tak bym sprawdził. Okej, możemy zrobić zdjęcie temu, że to jest zalane. Tam możemy zrobić zdjęcie tym grzybkom. No i jeszcze tak bym szybko sprawdził tutaj. Nie, tego już nie chcecie. Dobra, wracamy na kolejkę. Wracamy tutaj, wsiadamy i teraz będziemy musieli jechać tyłem. Tak, w żaden sposób tego raczej teraz nie obrócę. Możliwe, że tam by się dało jakoś objechać, no ale tam są te grzybki. Yy, czyli skręca... E, gdzie ty jedziesz? Co ja? Przecież przestawiałem ci tę zwrotnicę. Yy, jeszcze raz. Okej. Okay. No nie, teraz jest to ustawione, że jedziemy prosto. Czy coś tutaj nie działa? No dobra, spróbujmy teraz, tak? Przestawiłem to. No i teraz... No i teraz też jedziemy prosto, więc coś ta zwrotnica chyba po prostu nie działa. Albo po prostu ten wózek nie ogarnął, że to było przestawione. Yy, teraz jedziemy tędy, skręcamy w lewo. Tak, na pewno, więc jak to nie zadziała, to znaczy, że będziemy musieli pewnie iść pieszo. Zobaczmy, cofamy, tak. I czy skręcimy normalnie w lewo, tak jak trzeba? No nie. Dobra, to nie działa. Z jakiegoś powodu to jest zepsute. Może chodzi o to pęknięcie? Sam nie wiem. No bardzo ciekawe. A czy coś tu by się dało jeszcze zrobić? No niby tu jest jeszcze taka zwrotnica, no ale co? To możemy przestawić. Pojedziemy tam, no i się po prostu zatrujemy. Raczej nie o to chodzi, chyba że mamy nie skręcać w prawo, tylko po prostu jechać prosto. Te tory są dobrze ustawione, tak. Dalej, dalej. Co my tu jeszcze mamy? To też jest ustawione prosto i możliwe, że jak podjedziemy do tego, to to się samo otworzy. No spróbujmy. Ewentualnie jak to nie zadziała, to możliwe, że ten wózek musimy puścić tam sam i on wtedy nam wyjedzie z tej strony i będzie jechał przodem. Yy, możliwe, że to właśnie jakoś tak działa, że jak jedziemy tyłem, to te zwrotnice nie działają. No dziwne trochę, ale może tak być. Tylko też z tym pomysłem jest taki problem, że te wózki same nie jeżdżą, to znaczy jak ja z niego zejdę, to on się zaraz zatrzyma. I jak on się nam zatrzyma tam, gdzie będą te grzybki, no to ja już go po prostu nie odzyskam. Chyba że gdzieś tu jest na przykład jakieś pudło, które włożylibyśmy na to i on by wtedy uważał, że jednak kogoś wiezie i mógłby pojechać dalej.
Zobaczymy. Pierwsze co, to ja chcę pojechać tam na wprost, do tej czerwonej lampki. Może to zadziała i w ogóle nie będziemy musieli tam kombinować. Tak, podjeżdżamy, wjeżdżamy to i czy to jest automatyczna brama? Chyba niestety nie. No to co, ryzykujemy? Dobra, ja teraz wycofam i teraz jak jesteśmy tutaj, to ja bym chciał przejść tam. Aha, troszkę się przyblokowałem. Jedziemy do przodu i od razu się zatrzymujemy. I robię teraz coś, czego możliwe, że potem będę żałował, czyli wpuszczę ten wózek tam i ja na nim nie będę, tak? Jeszcze na wszelki wypadek sobie przestawię tę zwrotnicę tutaj na wyjeździe, żeby nie było jakichś problemów. No i próbujemy, dajemy to do przodu, tak? I może ja zeskoczę jakoś tak w ostatnim momencie, czyli powiedzmy tutaj. No i jedź wózeczku, nie zatrzymaj się. Miejmy nadzieję, że to zadziała. Okej, podejdźmy tutaj. I jedzie, tak, dobra, cudownie, czyli z jakiegoś powodu tam po prostu nie było tego czujnika, czy, czy jak on to rozpoznaje, bo tutaj się już zatrzymał. Dobra, także co, jedziemy teraz do przodu. Tu będzie trzeba przestawić zwrotnicę, żebym ja czasami nie wjechał na te takie krzywe tory. Tak, trzeba przestawić? Nie, to jest już przestawione. I tamte kolejne też już powinny być. No to jedziemy. Wsiadamy i jedziemy, tylko oczywiście jedziemy do przodu, tak, tutaj skręcamy teraz w prawo. Dalej, tutaj normalnie wjedziemy na właściwe tory, a tamte jak są ustawione? One są ustawione w lewo. Zgadza się? I teraz wszystko zadziała, skręcimy tutaj. Yy, więc no nie wiem, może ja czegoś nie rozumiem, może ja na czymś się nie znam, jak ktoś wie, no to może mi wytłumaczyć w komentarzu, dlaczego taka lokomotywa jak jedzie tyłem, to nie słucha się tych zwrotnic, a jak jedzie przodem, no to wszystko działa. No bo wątpię, żeby to tak w rzeczywistości działało, możliwe, że to jest po prostu mechanika tej gry. Yy, mniejsza z tym, jedziemy po prostu przez ten wjazd, tak, na tą stację metra centralną. Od razu bym wyciągnął aparat, no tak, bo tutaj zaraz mi się ten sufit pewnie zawali i znowu gdzieś wpadniemy niżej. No i prosto przede mną oczywiście to się zamyka. Eee, <laughs> super, super, nie no, ta gra jest po prostu genialna. Eee, wjeżdżamy, nie ma wyjazdu, zamyka mi się to z dwóch stron. Eee, oj, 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 chciałem do tych drzwi podejść. Niedobrze, niedobrze. Eee, I co? I wczytuje nas tutaj. Wiecie co? Ja bym się może zatrzymał. Yy, Tam to się zamyka, tak? I, i co? Aha, zginąłem, bo teraz to się tutaj zasypało. Yy, dobra, jedziemy szybko naprzód. Yy, to się zamyka. Ja bym teraz zszedł i możliwe, że na przykład te drzwi by się dało otworzyć. Nie, nie dałoby się. Oj, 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 oj. No i co teraz? Czy tu jest na przykład jakiś przycisk, czy coś takiego? Yy, można wskoczyć na to. No...
No, no nie wiem, nie wiem, co by tu można zrobić.
That's not good.
Można by zrobić zdjęcie. Tak, to nie wygląda dobrze, to na pewno, zgadzam się. Yy, czy tam się będzie dało pójść jakoś do góry? Możliwe. Ja chyba po prostu mam tutaj stać i czekać. Teraz to się troszkę uspokoiło. Yy, no i to się w tym momencie otwiera.
Oh.
Nie, naprawdę, ktoś chce nas po prostu tutaj zabić. Bo to nie jest pierwszy raz. W poprzednim odcinku szedłem takim korytarzem, gaz tam gdzieś ciekł, nagle to się zapala i co? I mamy zamkniętą bramkę. Yy, teraz zawala się tunel, oczywiście to się wszystko zamyka, a jak już się zawaliło, yy, no to wtedy to się otwiera. Odpalimy to, ok, odpalimy to, <laughs> no i możemy jechać dalej. Yy, no ja nie wiem, czy to ten nasz szef coś tutaj planuje, czy, czy to po prostu przypadki są. No nie wiem, nie wiem. Dobra, jedziemy dalej i zobaczymy, co jeszcze nas tam czeka. Zdjęcia jakieś? Nie, tutaj nic nie potrzeba. Te tunele nawet są w dobrym stanie. I teraz jedziemy tak naprawdę tam, gdzie nas to zaprowadzi. Chociaż wiecie co, ja bym może to zatrzymał. Sprawdził, czy czasami czegoś ciekawego tutaj nie znajdziemy.
Five packs of batteries left.
Tam nie przejdziemy. Tutaj jest jakiś misiek. Czy on siedzi na skrzynkach z dynamitami? Czy on trzyma w ręce przycisk do wysadzenia <laughs> tego? Nie, nie, nie. Ja tam nie podchodzę. Yy, tu jest kolejna taka kolejka, która blokuje nam ten korytarz. A tutaj... Co my tu mamy? Jakieś takie zawalone przejście.
I'm pretty sure that
Dobra, to można zrobić zdjęcie temu i dalej tam nigdzie nie przejdziemy. Nie, nie, nie. Wracamy. Wracamy i idziemy w takim razie gdzie? Tam w lewo? To tak naprawdę nie ma większego sensu. Dobra, jedziemy po prostu dalej tym wózeczkiem. Do przodu, tak, zgadza się. Jedziemy do przodu i tu są kolejne zwrotnice. W prawo nie chcemy jechać. Teraz mamy tu mnóstwo torów, no i chyba wjechaliśmy na złe tory, no bo tam dalej nigdzie nie pojedziemy. Tu są wagoniki, tu są baterie, cudownie, bo jest troszkę ciemno.
that's six packs of flashlight batteries.
A czy da się na przykład odpalić to? Czy to działa? Czy ja mam korzystać tylko z tamtej mojej lokomotywy, z tego wagonika? To nie działa. Okej, okej, także to zostawiamy i teraz co? Tutaj mamy jeden przejazd, który jest zamknięty. Ewentualnie możemy pojechać sobie tam do góry i tam najprawdopodobniej musimy jechać. Tylko teraz jak my to zrobimy? To jest korytarz chyba do tego miśka? Nie, misiek był kawałek obok, tu jest po prostu inna lokomotywa. Więc teraz musimy po prostu zrobić coś takiego, że ja sobie tym wycofam i przestawię tę zwrotnicę. Tak, dokładnie. Wsiadamy tutaj, cofamy, cofamy, cofamy. Tak, jakoś tak dotąd, zatrzymujemy się. I to musimy przestawić, tak? Czyli tu jedziemy prosto, potem jedziemy w prawo. No zobaczmy, czy to zadziała, tak? Do, do przodu, do przodu. Okej, tym razem zadziałało za pierwszym razem do przodu, bo wcześniej jechaliśmy do tyłu. Yy, teraz jedziemy tutaj pod górkę. Mam nadzieję, że to da radę tam podjechać, że się tutaj gdzieś nie stoczymy. No i co my tam mamy? Znowu coś zamknięte i jeszcze jakieś czerwone światełko. No niedobrze. Ale czy ja przez to przejadę? A nie, to się po prostu otwiera. No i pięknie. I tu mamy tak naprawdę koniec trasy. Dobra, wysiadamy z tego. Yy, tu nic nie zrobimy. Czy to jest pęknięte? Tak, to jest pęknięte. Fotografujemy. Dalej, dalej.
Tu są takie drzwi, których raczej nie ruszymy, ale są pudła, także najprawdopodobniej gdzieś będziemy musieli je zaraz ustawić. Na razie może ja ich nie będę brał, tylko podejdziemy sobie po prostu tu. Yy, aha. I tutaj tak naprawdę dużo też zrobić nie możemy. Hmm, hmm, hmm. Aha, widzę. Tak, jest drabinka. Także te pudła musimy sobie postawić jakoś tam, żeby móc wyjść do góry. Czyli co? To jedno pudełko jakoś tutaj. Coś mi się wydaje, że my więcej ich będziemy potrzebowali. Dwa raczej nie wystarczą. No chyba że ja sobie je tak ustawię, żeby dało się po nich wskoczyć. Tu jest jeszcze niby jakieś pudło, nie ruszymy, ale ruszymy na przykład to. No dobrze, także takie schodki, no i może nawet jakoś się uda. Tak, tak, i teraz podskoczymy sobie, no i jesteśmy na tej drabince, super. Yy, więcej wycieków, świetnie, zdjęcie tutaj i dalej zdjęcie drugie tu, tak, to wystarczy. No i teraz mamy jeszcze takie pokrętło i teraz coś z tego powinno przestać ciec. Yy, Tu jest kolejne takie pokrętło, także najprawdopodobniej nim zatrzymamy to, co tam ciekło obok. Pewnie tak, a może nie. Możliwe, że tu coś jeszcze było, tak. Zdjęcie oczywiście zrobimy. Wchodzimy tutaj. Cóż tu się stało? Jakaś mapka. Ktoś tu chyba był uwięziony sobie, odliczał dni. To jest, mam nadzieję, że tylko farba. No dobrze, co ja tu jeszcze widzę? Są baterie, super.
Seven packs of flashlight battery.
Dalej, przejdźmy tędy i to możemy sobie zakręcić, tak? To chyba nie do tego, ale to możemy na pewno sfotografować. Mamy jakiś materac. Dalej, są baterie do aparatu, tam to może ja teraz nie będę wchodził.
That makes ten packs of camera batteries.
Najprawdopodobniej tym zakręciliśmy sobie to, co było po tamtej stronie, chociaż nie, tam dalej chyba jest niebezpiecznie. No zobaczmy, wyjdźmy tu z powrotem. No i właśnie, tędy nie przejdziemy. Czy dałoby się jakoś śledzić te rury? To jest która rura tak naprawdę? Ta czerwona czy ta taka pomarańczowa? No słabo to widać, ale czerwoną to ja już zakręcałem, tak. Ona szła tędy, więc trzeba by coś jeszcze zrobić z pomarańczową. Pomarańczowa idzie tam, więc możliwe, że coś jeszcze na dole było do zakręcenia. No kto wie, tam nic takiego raczej nie widzę. Tu jeszcze idą te rury, ale też żadnych pokręteł nie ma. Dobra, może zanim zejdziemy na dół, to ja bym wszedł jeszcze raz tu i możliwe, że na przykład jakbym to przekręcił teraz, coś to zmieni? No nie. Wróćmy z tym tak jak było. Przechodzimy teraz tędy, tak. W sumie tu jeszcze idzie taka rura, a nie. Tam były dwie takie rury. No, taki troszkę mamy tutaj labirynt z tych rur. Co jeszcze? Czy tu brakuje jakiegoś pokrętła? No, najprawdopodobniej tak. Także gdyby teraz udało mi się coś znaleźć, to może coś zrobimy. Ewentualnie da się po prostu przejść tu. Na przykład jakoś obok tego. No nie, tego się tylko dotyka i już się ginie, serio? No dobrze, ale odrodziłem się tutaj na dole i przy okazji sobie sprawdziłem i tu żadnych pokręteł więcej nie mamy. Także nic tu na dole nie mamy przekręcać. O, to się otwiera, ale no nie wiem, na razie bym tam nie szedł. Co teraz, co teraz? Weźmy jeszcze to jedno pudło, tak, i musimy tam wejść jeszcze raz na górę. No i jeszcze raz sobie poprzekręcałem te pokrętła i teraz już wiemy, żeby tam na pewno nie wchodzić.
That makes ten packs of camera
Tak, Tego na pewno nie chcemy, chociaż wiecie co, bo ta rura idzie tam i ona się rozgałęzia. Czyli możliwe, że tam jednak trzeba coś odkręcić. No zobaczmy, to było to pierwsze, tak? Czyli gdybym teraz to zakręcił albo odkręcił, po prostu przekręcił, to tam to znika. Dobrze, tylko co nam to włączyło? Tak naprawdę chyba nic takiego. A nie, teraz nie przejdziemy tędy. Yy, ale w takim razie jak przekręcimy znowu to, to tu się wtedy nie dymi. Super. Czyli teraz możemy przejść sobie tutaj, no i jesteśmy bezpieczni. Dobra, także wchodzimy tu i zakręcamy to. No i teraz chyba będziemy mogli iść tam, gdzie wcześniej nie mogliśmy. No zobaczmy, tylko teraz tutaj trzeba bardzo uważać. Spróbujmy na przykład to zakręcić. Tak, możemy teraz tędy przejść. No i tutaj tak naprawdę <laughs> dalej nie możemy przejść. Yy, Ale mi się wydaje, że po prostu jak to teraz przekręcimy, to tego tu nie będzie. Tak, ponieważ tutaj ciekło z dwóch rur naraz. Dobra, o to chodziło. Yy, co teraz? Skaczemy po prostu, tak. I gdzie my jesteśmy? Jesteśmy nad tą naszą kolejką. Tak, byliśmy tam na dole. Yy, tak z ciekawości sprawdzę, czy czasami czegoś tutaj nie ma. No niby coś jest, ale nie, tam nigdzie nie pójdziemy. A czy uda się pójść tam? Czy raczej utknęliśmy tutaj? Zobaczmy, zobaczmy, widzę światełko. Tak, widzę światełko i można iść jeszcze gdzieś tam dalej. No dobrze, także tam pójdziemy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że ten wam się podobał. Jeśli tak było, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się, do następnego razu. Pa, pa, cześć, cześć.